Witam wszystkich. Dzisiaj niedziela, odskocznia od prac rolniczych. Wybraliśmy się w podróż po Polsce, żeby zawieźć maszyny, to znaczy talerzówkę i maszt. No i okazało się, że jesteśmy niedaleko takiego miejsca jak Wilczy Szaniec. No i tutaj sobie zwiedzamy z Magdą. Właśnie minęliśmy tutaj budynek. Co to był za budynek? Narad jakiś, tak? Tam, gdzie dokonano zamachu na Adolfa Hitlera. I idziemy. Toalety szukałem jeszcze. Nie wiem, czy was to zainteresuje, czy nie. Ale myślę, może coś nagram. Tutaj widzę, widać jakiś fajny bunkier. Nigdy tu nie byłem. Słyszałem o tym miejscu opowieści. No, no i byliśmy pięćdziesiąt kilometrów, to aż żal było nie zajechać tutaj. Pogoda trochę nie dopisuje, bo pada deszcz. Schron dla gości. Grubość ścian i stropów nie mniejsza niż siedem metrów. Ja pierdzielę. Jak to fajnie mchem jest
No to spróbujemy je na ten.
porośnięte.
I weź, zobacz, zobacz jakie to, jakie to są przejścia, jakie to są grubości te wszystkie mury.
No, zobacz, jakie korytarze. Robi to wrażenie.
Do środka nie wejdę.
No nie wolno tu wchodzić.
Coś tu głowy usunąć.
No. Ta pogoda jeszcze dodaje grozy temu, <laughs> temu miejscu. A tutaj znowu coś jest.
Tutaj ładowali.
Aha. Zakaz wstępu, ale zaraz zobaczymy. A to już jest cegła. Patrz, jak to wy...
Można powiedzieć, że to było takie biuro Hitlera, tak wszyscy tak gdzieś pisali, tak pisali.
No.
To choć obejrzymy.
Ja pierniczę. To na żywo to robi takie wrażenie.
Tak to, że ziemię było oskarżono tego.
E, to nic nie widzę. Tak. Ja nie mogę.
To wszystko się już też pozapadało.
No.
Mm,
Schron. Tu się coś zawaliło trochę.
Mm.
Jakie to... Zobacz.
Ale
Jaki beton z kamieniem.
wow.
Co? No, ale fajnie tutaj. Jakie to wrażenie robi. Ja nie mogę. Się rozwaliło troszeczkę. Patrz, jaka gruba ściana.
Mm.
Tutaj ktoś patyczki <laughs> podstawiał.
Fajnie to wygląda, nie?
Nie? Fajnie. Patrz, jakie rury jeszcze. Widzisz, jak wystaje rury jakie?
Mhm.
Ile tam pod ziemią musi tego być jeszcze, co?
Mm.
O, tutaj mamy schron Adolfa Hitlera. Jak ktoś jest ciekawy, to możecie sobie tutaj zatrzymać i poczytać. My sobie zaraz też poczytamy. Ładny miał domek. Na szeroko, na szerokokątny obiektyw trochę za ciemno chyba jest.
Może już ziemia zabrała.
No.
Problem. Mhm. Wszystko jest pod ziemię zasypane.
Paczki grube ściany.
To się coś oddzieliło.
Mhm.
Patrz, jakie drzwi.
Chowają w tych wszystkich szparkach.
Aha. Uwaga, nietoperze.
I, i jak tam wejdziesz, to możesz się zdziwić, jak ci coś połaskocze po czole.
Tak. Mhm.
Tak, tam wejście do jakiegoś...
Patrz, jakie schodki.
No,
Jeszcze z podjazdem.
tak, tak. No wiesz, to na tych wózkach tam ciągali różne działa, <laughs> te karabiny, amunicję.
No. Patrz, jak się wszystko zawaliło, nie? To pewnie było na górze, a tutaj jakiś włas.
Mhm. Ciekawe, czemu to służyło.
Nie wiem, jakiś basen. Jakiś zbiornik wodny?
A co to jest jeszcze?
O, jest tutaj ta, jest tablica.
No, basen przeciwpożarowy.
O, widzisz? Tak. Czułem. Czułem właśnie. Tutaj,
Wiesz, co zalatuje, oni tutaj nie po drodze.
no, zioło ktoś palił.
O.
Ja nie.
Schody.
Tu jeszcze za ogrodzeniem też jakieś betony, ale to był kompleks wielki. Fajnie, że tu jest deszczowa pogoda, ale tutaj ładnie chodniczek wybrukowany. Ja cię pierdzie. Zobacz. Druty. Ale to nie żebrowane. Proste druty.
Chodź tutaj, zobaczysz. Nie wiem, czego tak cicho mówię. Jakie paprotki ładne.
Ten.
No i tu wszędzie chodzą.
Który ty chcesz przejść?
A tędy.
To jest normalnie przerażające.
No to myślałem, że zejdziesz.
Tak, tak, tak. Ale to wzmocnienie. To wygląda ten wszystko takie powrócone.
Tak, ja mówię, to, to uroku dodaję jeszcze. Teraz ta pora roku, jesień, deszcz pada. Teraz padniemy gdzieś w jakąś dziurę, zapali się coś pod nami. Patrz, tam jeszcze coś jeszcze. To, to mijaliśmy już, bo ja już nie wiem, zakręciłem się.
Nie, tędy nie byliśmy.
To jakie to wszystko jest wielkie.
To idę na skróty akurat.
Wyobraź sobie, ile tutaj tej pracy
Idziemy.
było włożone, tego cementu, betonu, tych cegieł, nie?
A idź, a ile tego właśnie tego materiału tu poszło, nie?
Tych drutów.
No popatrz, jeszcze kafelki.
No.
Jakaś pewnie była łaźnia albo coś.
To zobacz, to, to nie kafelki, to jakiś marmur.
Marmur.
No.
Kurwa.
Mhm.
Widzisz? Kituś. Oj, oj Boże, kto cię tu wyrzucił?
Jaki fajny.
Kituś, jaki ty ładny.
No. To jakiś...
Cześć, maleństwo.
Zobacz, jak on dobrze wykarmiony.
Hej. Cześć, kochanie.
Jaki duży.
Jaki ty ładny.
Jak mruczy.
Ale jaki upasiony to kotetka.
No. Ty, ale... To...
To ona musi tu być chyba
Tak, ona tu jest jakaś, wiesz, to, to nie jest bezdomny kot, za dobrze wygląda.
tutejsza. Sio. Sio śliczna.
Zamaskowane przejście, to chyba jest yy, stare... Znaczy to zdjęcie chyba jak oryginalnie było, nie? A to już od, odbudowali pewnie na wzór tego. A tu następny schron.
W najlepszym stanie się zachowało.
No, ładny stan.
O, tam do środka mam też.
O. Chodź, poczytamy zaraz.
A co to jest? Już każdy jeszcze miał swój schron osobny.
Schron Hermana Göringa. No, każdy miał swój ten, widzisz? No, ten się bardzo ładnie zachował. O, tutaj wyjątkowo można wejść.
Ja pierniczę. Nie? No.
Tu się na górę wyłaziło.
No, to jakieś, wiesz, też i powietrze, wentylacja.
Tam też i działa pewnie, bo gdzieś na górze karabiny były.
No. Alkoholem to czuję.
I wchodzi bata przed nami.
No. A patrz, tak to wyglądało, widzisz?
No. Tutaj właśnie ten, z tego są strzelali, nie?
Tak. No, ładnie to wyglądało kiedyś. To było zrobione. I oni tutaj tędy chodzili, widzisz? Uważaj na głowę. I tyle.
Ręka to no.
No. O, ładnie się to zachowało. Tak, tam byliśmy. O, ale tu się zawaliło. Dom. Teraz zobaczymy. No, tu sobie mieszkał, a jak były naloty, to się tam uciekał do schronu. Też jakaś piwnica. A, Magda mówi, że to było drewniane, ale później... Ale dziwny zapach. Też jakiś budynek. Patrz, jak fajnie po tym łańcuchu woda spływa. Cichutko jest, nie?
No, faktycznie, zobacz. Co tutaj było?
Kasyno.
O, proszę. Dziwny zapach, nie?
A to tych różnych tutaj rzeczy. Drewniane
Drewniane, no, no.
Magazyn zrobili jakiś. Jak to wygląda?
Kasyno. Tak wygląda z zewnątrz to kasyno. O, jakiś wóz. Tabowóz.
A tu można sobie pojeździć nawet.
Fajnie wygląda, nie?
Mhm.
A jakie ładne spawy.
<laughs> Przecież wyglądać zupełnie na spawy, patrz.
Chura. No. <laughs> A to chyba to kasyno z drugiej strony, nie? No. A, to jest takie, patrz, podzielone jeszcze. Jakie to wielkie jest. Ile tutaj by pszenicy zsypał.
No.
A to co to za komin?
Wieżyczka jakaś obronna.
Albo, a może wentyla- wentylacyjny, wiesz? Taki tam z podziemiu połączony.
Albo obserwacyjne było takie, wiesz, centrum.
Może. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Gąsienica z czołga, zobacz. O nie, albo nie, to jakaś za mała. A może tylko takie szczątki gąsienicy.
Oj, wozu pancernego.
No. To garaże są, zobacz. No, już korozja zaawansowana. Takie łożysko.
Patrz, tu jest kolejny obiekt. Numer dwadzieścia jeden. Dużo tych obiektów jest, nie? Zaraz zobaczymy, co to jest.
No tutaj.
Też jakiś schron.
Schron węzła łączności.
O, widzisz. No, można wejść, tak. Tylko najpierw czekaj, poczytamy.
No, tak się prosi.
No, dźwięki szyfrowania, te enigmy. Wow.
Mhm. Mhm. Ale fajne nacieki.
No.
Wszystko, patrz, metalowe te wzmocnienia.
Ja to nie wiedziałem, że to jest taki wielki obiekt. Ten, myślałem, że to kilka schronów, a to jest ogromne tutaj. Ile to? Yy, dwa kilometry, tak, żeby to obejść?
No tak mniej więcej.
Ścieżka chyba ta historyczna dwa kilometry wynosi.
A ile tu jeszcze jest nieudostępnionych miejsc.
No tak. Patrz, jakiej grubości ściana. To jest jakiś domek. Przerażające. To jest przerażające, a zarazem fascynujące. Na filmie to tam sobie pooglądacie, ale na żywo to jest mega, mega przeżycie.
Drzwi tylko się ostały.
Tak, i kawałek metalowego okna.
Z tymi drzwiami.
A to, a to czytaliśmy z tamtej strony chyba o tym, co to było, wiesz? Jak tam byliśmy.
A to jest to wejście na zdjęciu.
No. Chyba powolutku będziemy zbliżać się do końca. Co to jest dwadzieścia trzy? Schron szefa biura prasowego trzeciej Rzeszy.
Tyle zostało z biura prasowego. No i to by było na tyle. Tam już na, na parkingu widać nasze autko. Pójdziemy jeszcze do tego, do sklepu z pamiątkami.
No. No to idziemy, zobaczymy co tam.
Kurde, jakieś mam wory pod oczami.
<laughs>
Niewyspany jestem, czy co? A to już druga kicia.
Nie, patrz, ten też niczego sobie.
No. A ja taką pamiątkę sobie kupiłem. Amunicję z tego miejsca postawię sobie w biurze. O. A tam stoimy.
Ale was, o was ktoś dba. Też jest koteczka.
No.
No ale spasiona nieźle też. O jak tupta następna.
Jak tupta.
Mój Boże.
No.
Mój Boże. To ta do naszej Tośki podobna.
No. <laughs> Grubasek. Dobrze nakarmiona. E, dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Patrz, kolejna kicia.
O, no, ale.
Nie? <laughs> E, zostawcie łapkę w górę, subika i miłej niedzieli.
<laughs> Jak się da kwiaty?
Pozdrawiam. Jeszcze wam nagram, bo te koty są normalnie kwadratowe.
Ale no to
<laughs> One, szy one szyi nie mają.
takie cudaki fajne.
Ale dobrze, dobrze karmione.
O, ktoś to dba. No restauracja jest, to może coś dostają tu dobrego.
Ktoś dba. Ktoś dba. Same kotki.
Jakie śliczne. No cześć. Piękne. A jakie przyjazne wszystkie.
No.